Spóźnimy się do szkoły!
Przegapiliśmy autobus. Tak, dziękujemy. Dzień dobry, dzieciaki. O, widzę, że ktoś się dzisiaj tutaj wyspał. Ha. Wow!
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 Wow! Tajemnica! Spójrzcie na podłogę! Wow!
Hej, Stefi, czy zauważyłaś, że tu jest jakoś inaczej, czy tylko mi się zdaje?
Chyba wiem, co masz na myśli, Iwan. To wygląda inaczej.
Dzieciaki, dzisiaj macie wspaniałą możliwość podróżowania tym magicznym autobusem. Bawcie się dobrze. Będę w pobliżu, dzieciaki. To będzie super świetna podróż do szkoły.
Wykorzystajmy to jak najlepiej! Jej! Nie wiem jak wam, ale mi się tu bardzo podoba. Takie futrzaste, takie modne. O, tak! Fajnie byłoby zrobić trochę zdjęć dla moich przyjaciół. Wow! Notatnik, bidon, naszyjnik. Mam szczęście! Jeszcze jedna rzecz, aby zrobić świetne zdjęcie.
Fantastycznie.
Lepiej. Nie podoba mi się. Jeszcze jedno. Jeszcze tylko jedno. Ups. Skończył mi się film. Co? Otwórzmy to.
Okej.
Co? Futrzasty naszyjnik? Futrzasty notatnik? Futrzaste wszystko? Chwila. Przynajmniej coś nie futrzastego. Co? To na pewno fajne, ale przywróćmy to do stanu początkowego. Budka zabawy. Teraz rozumiem. Walizka zyskała futerko, bo włożyłam ją do budki zabawy. I już wiem! Muszę ją ponownie włożyć do budki, aby wszystko wróciło do stanu początkowego. O, tak! Naprzód! Jestem geniuszem! Mam nadzieję, że wszystko jest w porządku.
Wiecie co? Nawet to lubię. Planowałam, aby tak wyszło.
O, tak, okej. Wow. Dużo zabawek. Wow. Ruszamy. Wow.
Wypas!
Wow, skoczek pogo. Naprzód. Deszcz to nie problem. Wiem, co robić. Jestem gotowy, żeby poczytać książkę.
Tak. Haha, nieźle. Piękne buty. Powinnam je przymierzyć? Jasne. O tak. Urocze buty. Piękna korona.
Doskonale!
To jest piękne, ale czegoś brakuje. Tak. Urocza parasolka. Wow, tego potrzebowałam. Czuję się jak prawdziwa księżniczka. O tak. Ładna sukienka. Wow, motylek. Ruszajmy. Same bąbelki są nudne. Spróbujmy magicznych zaklęć. O tak, duży lizak. Naprzód. Żadnych lizaków, tylko bąbelki.
Tak.
Duże lody. Żadnych lodów.
Tak.
Zielony kwiat. Wow! Jaki piękny kwiat. O tak. Taki mały, muszę go podlać. O tak.
Jaki duży! O tak! Kwiatek potrzebuje przyjaciela.
Chodźmy.
O tak! Chcę być wróżką.
Wow!
Jestem wróżką.
Wow! Zawsze wiedziałem, że lubię muzykę. Zobaczmy, co tutaj mamy. Fajnie. Nie jestem do końca pewny, czy to zadziała, ale spróbujmy.
Naprzód!
No dobra, wiedziałem, że nie zadziała. Gotowy na taniec? Na taniec? Gotowy do tańca. Zróbmy to! Fajnie, spróbujmy innej kasety. Super! To była dobra rozgrzewka, ale czy jesteś gotowy na prawdziwy challenge taneczny? Tak, jestem gotowy na challenge. Do dzieła! Super! Fantastycznie! Wyśmienicie!
Najlepszy taniec na świecie!
Dzięki, dzięki!
Została nam jeszcze zielona. Powinniśmy ją włączyć?
Tak, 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 tak!
Następny przystanek szkoła, dzieciaki. Właśnie szkoła! Musimy natychmiast iść do szkoły, zupełnie zapomniałem.
Tak, tak, tak. O, tak.
Hej, hej, poczekajcie! Muszę sprawdzić plan lekcji.
Jaki mamy dzień? Pospieszcie się, pospieszcie się, jest niedziela! Chwila, co? Niedziela?
Niedziela?
Niedziela? Niedziela jest wolna?
Niedziela jest wolna? Hurra!
Jej! To niedobrze, ale przynajmniej dobrze bawiliśmy się w szkolnym autobusie.
Dzieciaki, nie zapomnijcie najpierw sprawdzić swojego planu.
O, tak.